Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj się witam z Wami w takim kadrze z ręki, bo po prostu jak wczoraj nagrywałam y, moje koktajle i nagrywałam się na statywie, to po prostu czułam się, jakbym jakiś kij w dupie, po prostu jak to montowałam, to jest sztywnizna na maksa. Także żeby było bardziej luźno, bardziej po domowemu, także moi drodzy, nagrywam to z ręki i dzisiaj będzie, będziemy oczywiście znowu już gotować. A co będziemy gotować? Najładniejsze przepisy z Instagrama. Także moi drodzy, zobaczymy, czy taka osoba jak ja z dwoma lewymi rękami do rzeczy takich artystycznych, ładnych, będzie w stanie odtworzyć te dania, żeby chociaż były w dwóch procentach podobne i ładne, tak jak na Instagramie. Także moi drodzy, bez gadania, przedłużania lecimy. Także zapraszam do oglądania i zapraszam do subskrypcji. Wielu z Was ogląda mój kanał, a mało kto subskrybuje, także moi drodzy, klikamy, to Was nic nie kosztuje, mi da dużo radości, motywacji do działania, do nagrywania więcej, więcej, więcej filmików po prostu dla Was. Także oczywiście lecimy z tematem, moi drodzy. No i dobra, więc zaczynamy od śniadania i na śniadanie zrobimy sobie chia pudding. Trzy łyżki nasion chia, szklankę mleka roślinnego i mam mleko dalej migdałowe. Mamy maliny, jeżyny, masło orzechowe i banan. Także zaczniemy od pierwszego kroku, czyli po prostu sobie połączymy te dwa składniki razem i to sobie odstawimy na piętnaście dwadzieścia minut, żeby to się nam po prostu zrobiło. Najlepiej zostawić to na noc, ale dzisiaj nie mamy czasu, więc to po prostu odstawimy na boczek i zajmiemy się naszą górą. Także sobie weźmiemy te trzy składniki, czyli jeżyny, maliny i bananika sobie zblendujemy razem. No i moi drodzy, mamy pierwszy przepis i pierwszy nie wypał. Zobaczcie, co się z tym stało, po prostu cała ta masa owocowa mi się zatopiła w tym, ale dokończymy tego dzieła zniszczenia. Mam nadzieję, że z dalszymi przepisami chociaż lepiej trochę pójdzie. I mam moje płynne masło orzechowe, także poleję teraz to u góry. No i dobra, moi drodzy, więc takim oto akcentem przechodzimy do drugiego posiłku. I tak jak tutaj na zdjęciu widzicie, przygotujemy takie oto placuszki ze słodkiego ziemniaka. Ja już takie kiedyś na moim kanale robiłam, więc nie pokazuję Wam dokładnie krok po kroku, a w karcie powyżej zobaczyć sobie możecie, jak to się dokładnie robi. I zobaczymy, czy uda mi się to tak ładnie udekorować i skomponować na talerzu. Także bierzemy się do roboty. I moja masa jest już gotowa na naleśniki. Zobaczcie, jaki to ma po prostu piękny kolor. Kolor jest przepiękniusi. Także lecimy teraz na patelnię to smażyć i w tym samym czasie będziemy też oczywiście robić jajko sadzone. Nie marnujemy czasu w kuchni.
I już widzę, że mi się jajko okropnie na całą patelnię rozlało, ale zrobię i tak wszystko w mojej mocy, żeby to w miarę wyglądało ładnie. Ale już tak i tak pięknie nie będzie. I czasami są takie rzeczy, one są po prostu niezależne, nie? No i właśnie to jajko było do mnie bardzo niezależne, było bardzo takie, wiecie, samowolne. No i dobra, wszystkie elementy już tej układanki mam gotowe, placki upieczone, jajka zrobione, także nakładamy. Teraz największa zabawa będzie z ukrojeniem awokado, bo po prostu ja nie umiem tak ładnie go ułożyć. Trzymajcie za mnie kciuki. Tak to wyszło, moi drodzy. Sami możecie sobie, że tak powiem, ocenić rezultaty. Pokazuję Wam, jak to wygląda u mojej wersji, jak to wygląda w wersji oczywiście oryginalnej. Jestem z siebie nawet zadowolona, nie, nie wygląda to wcale aż tak najgorzej. Jedyne tylko co, to wydaje mi się, że oni po prostu zrobili te placuszki troszeczkę inne, z tego względu, że po prostu są bardziej puchate. Może dali proszek do pieczenia i mąkę. Ja zrobiłam tak, jak robiłam kiedyś. Niestety, ale pod tymi zdjęciami nie było konkretnych przepisów, a tak jak mówię, ja tylko bazowałam na zdjęciu, podobało mi się zdjęcie. Jest tutaj jeszcze jedna bardzo ważna różnica, mianowicie ja niepotrzebnie przykrywałam to jajko i mi się żółtko ścięło. Nienawidzę ściętego żółtka w jajku sadzonym, ale już trudno, zjem tak jak jest, a tam było takie piękne, soczyste i płynne żółteczko, także to jest przepis do dopracowania, ale zobaczymy, jakie jego walory smakowe. Bardzo fajnie się komponuje tutaj słodycz ziemniaka z solą z jajka, z tym takim smakiem właściwie ciężko do sprecyzowania, ale z awokado. Tutaj wszystko gra, każdy element jest naprawdę na super dopracowaniu. Tylko z mojej strony oczywiście do dopracowania jest to żółteczko, żeby było płynne, ale danie smakowo oceniam dziesięć na dziesięć. Wygląd do poprawy jeszcze jest osiem na dziesięć, ale wy sami ocencie, dajcie znać w komentarzach, jak wy to oceniacie, porównując oczywiście zdjęcie z moim wykonaniem. Także moi drodzy, lecimy na trzecie i ostatnie danie.
I zaczynamy od marynowania kurczaka. Do tego używamy jedną łyżeczkę kuminu, oliwę z oliwek dwie łyżeczki, dwie łyżeczki miodu naturalnego, grunt żeby był naturalny oczywiście, sól, szczypta soli.
Sok z połowy limonki. Dobrze oczywiście limonkę wcześniej masujemy i wyciskamy. Ząbek czosnku, a także świeża kolendra.
I tak przygotowaną pierś zostawiamy na cztery godziny w takiej marynacie, także teraz to ląduje do lodówki. No i oczywiście widzimy się wieczorem. W przepisie jest podane, żeby wrzucić to mięso na patelnię grillową. Niestety nie mam ani grilla, ani patelni grillowej, więc po prostu wrzucę go na suchą patelnię. I w międzyczasie, jak się to mięsko będzie robiło, to oczywiście przygotujemy sałatkę i już Wam pokazuję wszystkie składniki do niej potrzebne.
Ja użyłam prawie całą sałatę rzymską, do tego papryka, awokado oraz cebula dymka. I do sałatki potrzebujemy jeszcze mango. Ja użyłam mango mrożone i się świetnie sprawdziło.
No i dobra, moi drodzy, czyli trzecie, a zarazem ostatnie danie jest już gotowe. I dzisiaj przypomniała mi się jedna bardzo ważna lekcja życiowa, a mianowicie nie oceniaj książki po okładce. Mówiłam wam wcześniej, że nie wiem, czy nie będzie tego samego koloru mięsa, ble, ble, ble. Człowieku, ja zapomniałam w ogóle, że się przypadkiem spali, spali czosnek i że ta kolendra się cała spali. Zapach, jaki się unosił w całej kuchni, w całym w ogóle domu, jest nie do opisania. Po prostu aż mam ślinotok, ledwo po prostu mówię. Także ja się biorę do jedzenia. Już kawałek kurczaka spróbowałam, kawałek mango też spróbowałam, więc wiem, że jest niesamowicie pyszne i to na bank zostanie w moim, moim menu. Nawet nie redukcyjnym, po prostu w moim menu życiowym, bo jest mega sałatka. Gdyby nie fakt, że po prostu musiałam to mięso zamarynować, to po prostu byłoby o tak, no nie, ale mimo to po prostu marynata, no po prostu palce lizać, to po prostu jej ślinka cieknie. Żałujcie, że tu nie jesteście, że nie możecie tego powąchać, ale spróbujcie sobie w domu ten przepis, naprawdę jest niesamowity. Ja wam go oczywiście podlinkuję na dole. Jeżeli chodzi o wynik kompletny dzisiejszego pojedynku, nie jest chyba tak wcale najgorzej. dwa do jednego, to jest chyba nawet spoko wynik. To, że był fail na śniadaniu, nic się nie dzieje, to się odrobi straty oczywiście w następnym razem, także moi drodzy. Uff, to był niezły dzień, idę jeść.
No dobra, moi drodzy, więc tak to wyglądało na dzień dzisiejszy. Trzy przepisy, trzy pomysły, jeden wielki fail. Więc moi drodzy, jeżeli taki filmik Wam się podobał, pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, udostępnieniach, bo razem tworzymy tą społeczność i razem oczywiście tworzymy ten kanał, także trzymajcie się ciepło i widzimy się w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć, pa!